Witam Cię na wtorkowym studium Słowa na moim kanale Życie w Wierze. Dzisiaj chciałbym Cię zaprosić do podróży poznawania, odkrywania w Biblii modlitwy według wzoru, który Mojżesz otrzymał od Boga na górze Synaj. Brzmi bardzo tajemniczo i powiem Wam, że jestem już długo wierzący, bo 40 lat i nigdy nie słyszałem, aby w Polsce ktokolwiek nauczał na temat modlitwy świątynnej. To jest ta koncepcja modlitwy, to jest koncepcja, która pochodzi od pastora Davida Yonggi Cho, pastora największego kościoła na świecie. On modlił się około 5 godzin, szczególnie w pierwszym okresie swojej służby jako pastor, modlił się około 5 godzin dziennie i Bóg dał mu objawienie na temat pewnego wzoru modlitwy i był w stanie modlić się w taki sposób przez te 3-5 godzin nawet dziennie, modląc się o Kościół, modląc się o ludzi, których Bóg dawał mu w Kościele, a tak jak pewnie wiesz, jeżeli słyszałeś o pastorze Yonggi Cho, to był pastor największego kościoła na świecie, który liczył swego czasu około 850 tysięcy członków. Dzisiaj chciałbym zaprosić Cię do właśnie odkrywania tej koncepcji, tego wzoru modlitwy, który możesz znaleźć również w Biblii. Kiedy patrzymy na modlitwy w Piśmie Świętym, to możemy znaleźć wiele różnych modlitw. Jest modlitwa Jabesa, sam też o niej kiedyś nauczałem i modlę się też tą modlitwą. Jest modlitwa Ojcze Nasz, modlitwa Pańska, którą wielu ludzi modli się. Przy każdej okazji tą modlitwę możesz znaleźć w Polsce. Ludzie się nią modlą na pogrzebach, na weselach, na chrzcinach, przy każdej okazji. A więc mamy różnego rodzaju koncepcje, wzory modlitwy. Mamy modlitwę Pawła Efezjan w liście do Efezjan. Ja też czasami się tą modlitwą modlę, kiedy modlę się o siebie i kiedy modlę się o Kościół Shoreline, w którym jestem pastorem. Ale ta modlitwa jest zupełnie inna. To jest bardziej pewien wzór modlitwy oparty na modelu służby kapłańskiej, którą otrzymał Mojżesz od Pana Boga na górze Synaj. Więc chciałbym Cię wprowadzić teraz w tą koncepcję. Musimy oprzeć się na Piśmie Świętym, bo jeżeli nie znajdziesz tego w Biblii, no to jest to tylko jakaś ludzka nauka. A ja wierzę, że to jest coś więcej niż tylko jakaś ludzka koncepcja. Oczywiście chciałbym, żeby było jasne, ja nie próbuję budować jakiejś doktryny ani jakiegoś dogmatu na temat modlitwy w oparciu o tą koncepcję, o ten wzór. Myślę, że raczej powinniśmy na to patrzeć jako na pewien sposób modlitwy, dzięki któremu możemy dobrze służyć ludziom, ale przede wszystkim dzięki któremu możemy dobrze służyć Panu Bogu. Dlatego, że jeżeli jesteś chrześcijaninem, to tak naprawdę jesteś kapłanem. I każdy kapłan służył Bogu i służył ludziom. Stał pomiędzy Bogiem a ludźmi. I w taki sposób również my wykonujemy naszą posługę kapłańską w tym czasie, kiedy jesteśmy na ziemi. A więc patrzymy na tą modlitwę jako pewien wzór oddawania czci Bogu. Ten wzór oddawania czci w świątyni albo w tabernakulum tak naprawdę został ustanowiony nie przez Mojżesza, ale on został ustanowiony przez Boga w niebie i to, co pokazał Bóg Mojżeszowi, to ten wzór, tą koncepcję przybytku, która jest w niebie. Może zastanawiasz się, jak to jest możliwe, ale pokażę wam w Bożym Słowie, że dokładnie tak było. Pójdziemy do kilku miejsc z Pisma Świętego i myślę, że zaczniemy od Hebrajczyków, 8 rozdział, werset 5. Zachęcam cię, jeżeli chcesz ze mną studiować, to możesz odnaleźć to w swojej Biblii. Ja też będę te fragmenty pokazywał na ekranie, więc możesz w ten sposób też czytać ze mną ten fragment. Hebrajczyków, rozdział 8 i werset 5. I oto czytamy tutaj o kapłanach, którzy pełnią posługi w tym, co jest ziemskim odbiciem i cieniem świątyni w niebie. Mojżesz bowiem otrzymał takie polecenie, gdy zamierzał postawić przybytek: dopilnuj, abyś wykonał wszystko według wzoru, który ci ukazano na górze. Wynika z tego, że to, co zbudował Mojżesz, w Księdze Wyjścia jest dokładnie opisana ta świątynia, ten przybytek Mojżesza, to została ona wykonana zgodnie z tym wzorem, z tym, co Bóg mu pokazał w niebie. A więc myślę, że Bóg mu otworzył przed nim niebo, albo go zabrał do nieba, bo dla Boga wszystko jest możliwe, i pokazał mu tą świątynię, która jest w niebie. Gdybyśmy mogli popatrzeć na historię, ja to pokażę teraz na pewnej grafice, to mamy trzy świątynie. Pierwsza to był oczywiście przybytek mojżeszowy, który otrzymał Mojżesz od Boga na górze Synaj. Ja za moment pokażę, jak wyglądał, prawdopodobnie jak wyglądał ten przybytek i to jest bardzo fajny film, który myślę, że da ci obraz tego, jak wyglądał przybytek Mojżesza. Później, za moment pokażę ten film, ale teraz chciałbym ci pokazać następną świątynią. Była świątynia Salomona, która stała w latach od między 1000 przed naszą erą do 586 roku przed naszą erą i potem została zniszczona przez Babilończyków. Następnie została ona odbudowana przez Zorobabela. Bardzo długo była budowana, ale została odbudowana w 530 roku przed naszą erą. A później tą świątynię Zorobabela powiększył, czy można powiedzieć zrekonstruował i powiększył Herod w 20 roku przed naszą erą. A więc mamy tak naprawdę trzy już w tej chwili przybytki, albo trzy świątynie. Pierwsza to jest Mojżesza, druga to jest Salomona, a trzecia to jest ta świątynia Zorobabela, która była powiększona przez Heroda. I kiedy Jezus wszedł do świątyni, to on wszedł do tej oczywiście, którą powiększył Herod. I to, czego Jezus nie znalazł w tej świątyni, to nie znalazł tam chwały Bożej, nie znalazł tam obecności Ojca. Nie było tam już szekiny, nie było tam już tej bliskości Boga. Bóg zostawił tą świątynię. W zasadzie to jest jedyny moment, w którym Duch Święty zstąpił i Bóg nawiedził tą świątynię, to wtedy właśnie jak Jezus tam wszedł, Biblia mówi, że przyszli tam ślepi, chromi, ludzie chorzy i Jezus zaczął ich uzdrawiać. Dzieci zaczęły uwielbiać tam również Ojca, zaczęli uwielbiać Jezusa, śpiewając Hosanna Synowi Dawidowemu. Ale to był moment nawiedzenia Boga świątynię Heroda. Taki jedyny moment. I trzecia, powiedziałem trzy, teraz czwarta świątynia, którą możemy zobaczyć w Biblii, to jest świątynia, która jest w niebie i mówi o tym Księga Objawienia, pokazuje w kilku miejscach Księga Objawienia tą świątynię. Może jedno miejsce, które chciałbym pokazać, to jest 11 rozdział. Oczywiście jest więcej takich miejsc, jest w 15 rozdziale Objawieniu Jana, ale również w 11 rozdziale Objawienia Jana. Zacytuję ten fragment z Objawienia Jana, 11 rozdział i werset 19. Wtedy otworzył się niebieski przybytek Boga. To będzie wtedy, kiedy Jezus wróci, kiedy Jezus powróci na ziemię i zacznie królowanie na ziemi. Otworzył się niebieski przybytek Boga, a w przybytku ukazała się skrzynia Jego przymierza. Strzeliły błyskawice, rozległy się głosy i grzmoty, powstało trzęsienie ziemi i spadł wielki grad. A więc czytamy wyraźnie w Biblii, że będzie taki moment, kiedy Jezus wróci, że niebo się otworzy i pojawi się świątynia i otworzy się świątynia, będziemy ją widzieli. Przynajmniej ja tak wierzę. Niektórzy twierdzą, że dzisiaj Izraelici już mają materiały i oni są gotowi odbudować tą świątynię Heroda. Moim zdaniem, jeżeli to by się stało, to będzie moment powrotu Jezusa. Tak naprawdę nie jest to Bożym planem, żeby ta świątynia została odbudowana, dlatego że Jezus powiedział, zbóżcie tą świątynię, a ja ją odbuduję w 3 dni. I dopóki mamy na ziemi Kościół, który jest świątynią Jezusa, który jest przybytkiem Jezusa, Jezus mieszka przez swego Ducha Świętego w tej świątyni, On mieszka w naszych ciałach, On mieszka w naszym duchu, to dopóki istnieje ta prawdziwa świątynia, to nie ma potrzeby, żeby budować kolejnej świątyni.
Ale kiedy świątynia będzie zabrana, może wtedy Izraelici odbudują tą świątynię i potem przyjdzie wielki ucisk. To jest ciekawy temat, może kiedyś wrócimy. Na pewno wrócę do tego tematu i będę mówił o Dniu Pańskim, będę mówił o powrocie Jezusa, ale w tym momencie chciałbym się koncentrować na przybytku i na modlitwie opartej o wzór przybytku, który Mojżesz otrzymał od Pana Boga. A więc teraz może ten film. <laughs> Popatrz na ten film, przyjrzyj się, jak wyglądała świątynia. Może potem będzie nam lepiej albo łatwiej będzie nam zrozumieć, w jaki sposób mamy się modlić w świątyni, w przybytku, według tego wzoru służby, który otrzymał Mojżesz od Pana Boga.
Tabernakulum Hamishkan. Hebrajskie słowo oznacza miejsce zamieszkania. To było miejsce, gdzie Bóg przebywał ze swoim ludem, a jego elementy pokazują nam, jak nawiązywać relacje z Bogiem. Po uwolnieniu Izraelitów z niewoli w Egipcie, Bóg dał im szczegółowe instrukcje, jak zbudować to miejsce zamieszkania. Po zbudowaniu Pan zstąpił na tabernakulum w słupie obłoku. Zasłony oddzielały całe tabernakulum od reszty obozu Izraelitów. Na tym dziedzińcu znajdował się największy mebel tabernakulum, ołtarz. Drewniana skrzynia pokryta brązem, ołtarz miał kształt kwadratu, mierzącego około 7,5 stopy długości i 7,5 stopy szerokości. Od góry do dołu miał około 4,5 stopy wysokości. Pusta przestrzeń wewnątrz skrzyni pozwalała kapłanom wkładać węgle. Na górze znajdowała się brązowa krata, na której kapłani kładli zwierzęta do ofiary. Na każdym rogu znajdował się róg wykonany z jednego kawałka z ołtarzem. 4 brązowe pierścienie pod krawędzią pozwalały na włożenie drążków do przenoszenia, aby Izraelici mogli transportować ołtarz. Między ołtarzem a namiotem zgromadzenia znajdowała się brązowa umywalka. Kapłani musieli obmywać tutaj ręce i stopy przed składaniem ofiar lub wejściem do namiotu. W wewnętrznym namiocie stał jeden z najbardziej rozpoznawalnych elementów całego tabernakulum, menora. Świecznik z trzema gałęziami, które wznosiły się po każdej stronie, tworząc w sumie 7 lamp. Ten solidny złoty świecznik ważył około 75 funtów. Każda lampa była małym kubkiem, który kapłan napełniał olejem, aby zasilać światło. Każda gałąź na środku trzonu miała kwiaty migdałowca. Menora pełniła bardzo praktyczną funkcję. Było to jedyne źródło światła w namiocie, wieczne światło, które nigdy nie miało zgasnąć. W namiocie stał również drewniany stół pokryty złotem. Na nim zawsze miał pozostawać chleb obecności. Chleb obecności symbolizuje pragnienie Boga, aby być ze swoim ludem.
Kadzidło miało palić się nieustannie na ołtarzu. Bóg polecił kapłanom uzupełniać kadzidło każdego wieczoru i poranka. Zasłona oddzielała miejsce święte od świętego świętych. Menora, ołtarz, kadzidła i chleb obecności znajdowały się w miejscu świętym, ale poza tą zasłoną. Podobnie jak zasłony pokrywające namiot spotkania, ta zasłona była niebieska, purpurowa i szkarłatna, z cherubinami, rodzajem aniołów. Za zasłoną, jak na końcu przybytku, była arka. Arka była drewnianą skrzynią pokrytą złotem. Miała prawie 4 stopy długości. Jej szerokość i wysokość wynosiły około 2 stóp i 3 cali. Podobnie jak ołtarz, arka miała pierścienie i drążki, aby Izraelici mogli ją nosić podczas podróży. W arce znajdowały się dwie kamienne tablice, na których Bóg napisał 10 przykazań. Później zawierała próbkę manny i laskę, która zakwitła, aby wzmocnić przywództwo Arona. Przebłagalnia była pokrywą arki i odgrywała ważną rolę podczas Jom Kippur, czyli Dnia Przebłagania. Na każdym końcu stał cherub zwrócony ku drugiemu z rozpostartymi skrzydłami. Ta pokrywa była wykonana z litego złota. Kapłan skrapiał krwią ofiary tę przebłagalnię, co symbolizowało, że grzechy narodu były zakryte na kolejny rok. Chociaż tylko arcykapłani mogli ją zobaczyć, przebłagalnia była kluczowym symbolem przebaczenia, że Bóg przebaczy swojemu ludowi. Chociaż codzienne ofiary na ołtarzu były konieczne do zapłaty za grzech, to tylko przez przebłagalnię w dniu przebłagania plama grzechu była zmywana.
Jest to wzór oddawania czci Bogu, który został ustanowiony przez Boga w niebie i został dany Mojżeszowi, potem dany Dawidowi, a później dany nam, abyśmy w oparciu o ten wzór, o tą koncepcję oddawali cześć Bogu w naszej świątyni, którym jest nasze ciało. Apostoł Paweł mówi, że my jesteśmy świątynią Bożego Ducha, że nasze ciało jest świątynią Boga. A więc mogę oddawać w tej świątyni chwałę Bogu. Wiesz, Bóg nas stworzył w bardzo podobny sposób niż świątynię swoją w niebie. Mamy ciało, można powiedzieć, że ciało jest odbiciem dziedzińca. Poprzez ciało mamy kontakt ze światem, tak jak dziedziniec miał kontakt również ze światem. Poprzez dziedziniec ludzie mogli mieć z tego świata, mogli mieć kontakt ze świątynią Boga i z Bogiem. A więc mamy dziedziniec, którym jest nasze ciało, mamy potem duszę i nasza dusza to są nasze uczucia, to jest nasza wola, to są nasze myśli. Można ją porównać z miejscem świętym. W końcu mamy ducha jako miejsce najświętsze, to jest miejsce, które zostało odrodzone, odnowione, które jest doskonałe i w którym przebywa Duch Święty. A więc poprzez mojego ducha mam dostęp do Bożego Tronu i mogę spotykać się z Bogiem przez mojego ducha. Jeśli jesteś martwy duchowo, jeśli nie poznałeś Jezusa, na nowo nie narodziłeś się, to nie jesteś w stanie przyjść do Boga, bo jedyny sposób, w jaki możemy do Niego przychodzić, to możemy przychodzić w duchu i w prawdzie. Jezus powiedział, że będzie szukał takich czcicieli, że Bóg szuka takich czcicieli, którzy będą oddawali Mu cześć w duchu i w prawdzie. Więc musisz być odrodzony duchowo, musisz być w prawdzie, musisz poznać prawdę o Bogu i o sobie, aby oddawać Mu cześć. Tak jak powiedziałem, pastor Yonggi Cho dosłownie w parę minut otrzymał od Boga objawienie, w jaki sposób może modlić się w oparciu o ten wzór. I w niektórych nauczaniach w internecie możesz znaleźć, jak on opowiada o tym, w jaki sposób Bóg mu objawił tę modlitwę, ten wzór modlitwy, ten wzór służenia Bogu, oddawania Mu czci w oparciu o ten model, o tą koncepcję. I pastor Yonggi Cho, pastor kościoła Yoido Full Gospel Church w Seulu, tak jak powiedziałem, największego kościoła na świecie, modlił się tą modlitwą, modlitwą świątynną przez 50 lat swojej służby. Był w stanie tą modlitwą modlić się 5 godzin. I jak poznałem tą modlitwą, jak odkryłem zasady tej modlitwy, to stwierdziłem, że faktycznie można się tą modlitwą bardzo długo modlić i nie być rozproszony, być skupionym na Bogu. I kiedy kończysz taką modlitwę, wstajesz z kolan czy z jakiegokolwiek pozycji, w jakiej się modliłeś, i ty czujesz, że zostajesz duchowo odnowiony, zostajesz duchowo posilony, jesteś duchowo wzmocniony, że Boże namaszczenie przychodzi do twojego życia, że wiara w tobie jest uwolniona, że jesteś silny, że jesteś zwycięzcą. To jest niesamowita modlitwa. Zachęcam cię do tego, abyś razem ze mną poznał tę modlitwę i zaczął się modlić. W kolejnych odcinkach ja będę już mówił o tym, jak modlić się tą modlitwą, ale dzisiaj buduję wstęp, buduję wprowadzenie do tej modlitwy świątynnej. A więc jako kapłani, 1 Piotra, rozdział 2:9, może ten fragment też przeczytam, żebyś rozumiał dobrze, w jakim kierunku idziemy. I w wersecie 9 czytamy: ale wy jesteście rodem wybranym, królewskim kapłaństwem, narodem świętym, ludem nabytym, aby rozgłaszać wspaniałość tego, który was wyrwał z ciemności i wprowadził w swoje zachwycające światło. Wy, którzy niegdyś byliście nieludem, teraz jesteście ludem Bożym. Dla was niegdyś nie było miłosierdzia, a teraz go dostąpiliście. Więc czytamy tutaj w liście Piotra, on tak naprawdę mówi o ludziach, którzy są z pogan. Kiedyś my nie byliśmy Bożym ludem. Jedyny Boży lud, jaki on miał, lud wybrany, który był nazwany królewskim kapłaństwem, to byli Żydzi, Izraelici. Ale ja, ani większość ludzi mieszkających w tym kraju nie byli ludem Bożym. Nie mogliśmy nazywać siebie kapłanami. Wiesz, żyjemy w takim systemie katolickim, w którym kapłanami nazywa się tylko tych, którzy są wyświęceni w kościele katolickim, są duchownymi, skończyli seminarium i noszą takie specjalne szaty kapłańskie. Ale wiesz, Biblia mówi, że my jesteśmy wyświęceni na kapłanów przez krew Jezusa. To krew Jezusa mnie wyświęciła. To Duch Święty mnie namaścił, abym był kapłanem. To Duch Święty mnie wyposażył, abym był kapłanem. I ja potrzebuję wyświęcenia przez krew Jezusa i potrzebuję namaszczenia przez Ducha Świętego, abym mógł wykonywać służbę kapłańską. I to, co robił kapłan, to kapłan w świątyni, on składał na ołtarzu miedzianym ofiarę za grzechy ludu. Widzisz, my nie potrzebujemy już żadnego ołtarza miedzianego i nie musimy składać żadnych ofiar, bo Jezus jedną ofiarą raz na zawsze odkupił nas i przelał swoją świętą krew, aby nam przebaczyć wszystkie nasze grzechy. A więc nie potrzebuję ołtarza miedzianego, dlatego że kiedy patrzę na ołtarz, ten ołtarz miedziany był tylko cieniem, był tylko zapowiedzią, był tylko obrazem czegoś, co stanie się później i tym ołtarzem stał się krzyż. Jezus na krzyżu Golgoty, On złożył siebie na ofiarę za ciebie i za mnie, jako baranek Boży. A więc dzisiaj, kiedy patrzymy na ołtarz miedziany, to widzimy krzyż. To krzyż jest dla nas tym ołtarzem miedzianym. To na krzyżu Golgoty Jezus złożył jedną doskonałą ofiarę, przelał swoją świętą krew i już nie potrzeba składać żadnych innych ofiar, bo ta jedna ofiara Jezusa jest doskonała. Potem podchodzimy do obmywalni i nie musimy się obmywać w wodzie. Kiedy kapłani patrzyli na obmywalnię, to co oni widzieli? Oni widzieli wodę i mogli zobaczyć swoje odbicie. Ta obmywalnia była zrobiona z brązu czy z miedzi, który był polerowany, a więc to było jak lustra i ta była woda. Woda była w tej obmywalni, więc oni mogli widzieć swoją twarz. My możemy przyglądać się w Słowie Bożym i Słowo Boże jest jak lustro. To Słowo Boże nas obmywa. Możemy się obmyć. Moje sumienie może być czyste z powodu Słowa. Słowo sprawia, że żyję w czystości i w uświęceniu. Ono mnie przygotowuje do mojej służby kapłańskiej. A więc przez przygotowanie swojego sumienia mogę dopiero wejść do miejsca świętego i tam spotykam się z Duchem Świętym. I Biblia nazywa Ducha Świętego duchem, który miał 7 oczu i który nazwany jest siedmiorakim duchem. W objawieniu Jana możesz zobaczyć 7 duchów. Co znaczy liczba 7? Liczba 7 to jest liczba pełni, a więc kiedy myślę o 7 oczach, to myślę o tym, że Duch Święty widzi wszystko. A więc spotykam się z Duchem Świętym. Po prawej stronie potem mogę zobaczyć stół z chlebami pokładnymi i tym chlebem dla nas jest Słowo Boże. Słowo Boże jest pokarmem dla mojego ducha. Biblia mówi, że nie samym chlebem żyje człowiek, ale każdym słowem, które wychodzi z ust Bożych. Słowo Boże to 7000 obietnic. Słowo Boże to są wskazówki na każdy dzień. A więc otrzymuję pokarm dla mojego ducha. Słowo Logos i słowo Rema buduje moją wiarę.
A więc mam społeczność ze Słowem. W tym czasie mogę też czytać Słowo. Duch Święty może odkrywać przede mną Słowo. I potem przychodzę do miejsca wstawiennictwa ołtarzu. Ale o tym wszystkim będę mówił później. Natomiast myślę, że zaczynasz chwytać, o co chodzi w tej posłudze. I przychodzi moment w mojej modlitwie, kiedy modlę się według tej koncepcji wzoru modlitwy, że wchodzę do miejsca najświętszego. I tam jest tron Boży. Biblia mówi, wejdźcie z ufną odwagą do tronu łaski. Nie potrzebuję już pośredników, bo mam jednego pośrednika, którym jest Chrystus Jezus. Jego krew została przelana, Jego krew jest na przebłagalni, On jest przebłaganiem, a więc przez Jezusa przychodzę do tronu Bożego. Mogę wejść z ufną odwagą, bo jestem Synem Bożym, jestem odkupiony, jestem adoptowany jako Syn Boży. I wtedy wchodzę, aby spotkać się z Bogiem i przynoszę Mu wtedy moje potrzeby. Proszę Go o rzeczy, których tylko On może na nie odpowiedzieć. I to jest niesamowita, niesamowita modlitwa. Nie musimy już przychodzić przez jakichś pośredników. Mamy jednego pośrednika, nie ma innego pośrednika między człowiekiem a Bogiem, ale tylko Chrystus Jezus. Jeżeli jesteś odkupiony przez krew Jezusa, to masz prawo przyjść do tronu Bożego, masz prawo modlić się i masz prawo również otrzymywać i masz wtedy niesamowite spotkanie z Bogiem, które przemienia, absolutnie przemienia twoje życie. A więc chyba na tym dzisiaj zakończę. Rozkręciłem się jak zwykle, kiedy zaczynam mówić o Bożym Słowie. Myślę, że to jest takie fajne wprowadzenie i mam nadzieję, że to cię zachęciło. Te przebitki, które miałeś w trakcie, będziemy jeszcze do nich wracali i będę chciał nauczyć cię może w przeciągu dwóch spotkań, bo w jednym byłoby trudno, czasowo nie zmieścilibyśmy się, ale w ciągu dwóch spotkań nauczę cię modlić się według tego wzoru modlitwy świątynnej i będziesz mógł się modlić razem ze mną. I to będzie coś, co jeżeli ci się spodoba, <laughs> ale trudno mówić tutaj o spodobaniu, jeżeli będziesz czuł, że to jest dobry sposób dla ciebie, to będziesz mógł zacząć więcej, bardziej skutecznie, bardziej celowo i jeszcze w bliższej obecności Bożej spędzać czas z Bogiem w modlitwie. Do zobaczenia w następnym spotkaniu wtorkowym. Zapraszam Cię co tydzień na wtorkowe studium Słowa, studium Biblii. I oczywiście, jak chcesz mnie wspomóc w tym, bym mógł dalej rozwijać kanał, ale też docierać do ludzi w tym narodzie z poselstwem wiary, to proszę zasubskrybuj, komentuj, udostępniaj innym i jestem przekonany, że to stanie się błogosławieństwem dla wielu, wielu ludzi. Do zobaczenia już za tydzień.